Cześć! Pomyślałam, że nagram dzisiaj dla Was krótkie wideo, w którym pokażę taką poranną sesję. Coś, co możecie sobie wykonać właśnie rano, tuż po przebudzeniu, jeszcze przed pracą, przed śniadaniem, tak aby dobrze zacząć dzień. Ja zawsze zaczynam dzień od oddechu, czyli od pranayamy, dlatego tutaj też zrobimy sobie krótkie ćwiczenie oddechowe, właśnie pranayamę. I do tego celu przyda Ci się może poduszka albo koc, tak aby usiąść wyżej. Jeżeli jest Ci wygodnie po prostu w siadzie skrzyżnym, sukhasanie, to śmiało siądź sobie. Musisz poczuć, że boki ciała mogą się wydłużyć, że możliwy będzie głęboki wdech do brzucha, bo tego będziemy szukać. Także zapraszam Ciebie do tej praktyki. Siądź wygodnie, przymknij powieki i weź wdech nosem. Otwórz usta i długi wydech. Jeszcze jeden wdech nosem i długi wydech ustami. Wdech nosem i długi, uwalniający wydech ustami. Powróć do oddechu nosem. Skieruj dłonie wnętrz do sufitu i połącz kciuk z palcem wskazującym. Zauważ oddech. Poczuj, jak wdech wypełnia Twój brzuch, żebra, klatkę piersiową aż po obojczyki. A z wydechem brzuch zwęża się, za nim idą żebra i klatka piersiowa. Wdech, brzuch, żebra, klatka. Wydech, brzuch, żebra, klatka. Kontynuuj oddychając w ten sposób.
Przenieś prawą dłoń do nosa, tak aby kciuk dokleił się do prawej dziurki, a palec serdeczny do lewej. Zatkaj lewą dziurką, wdech prawą. Wydech lewą. Prawa wdech, wydech lewa. Kontynuuj oddychając w ten sposób. Kiedy prowadzisz wdech prawą dziurką od nosa, wyobraź sobie słońce, ciepło jego promieni i rześką energię poranka. Wydech lewą dziurką. Kiedy robisz wdech nosem prawą dziurką, to cały czas myśl o tym ciepłym słońcu, o jego promieniach na Twojej skórze. A gdy robisz wydech lewą dziurką, to uwalniaj to, co już nie jest Ci potrzebne. Wdech prawą dziurką. Wydech lewą. Prawa wdech. Lewa wydech. Gdy robisz wdech prawą dziurką, to wyobraź sobie, że ten wdech jest koloru czerwonego. Wydech lewą dziurką. Wdech prawą i wydech lewą. Zrób jeszcze 3 takie wdechy i wydechy, licząc od 3 do 1.
Po trzecim oddechu odłóż prawą dłoń na udo. Z kolejnym wydechem połącz dłonie i pochyl głowę przed sercem. A następnie otwórz oczy i unieś wzrok. Przejdźmy teraz do asan. Przejdź do klęku podpartego. Z wydechem zaokrąglij plecy w pozycji kota, a z wdechem rozciągnij przód ciała w pozycji krowy. Raz jeszcze wydech kot i wdech krowa. Z kolejnym wydechem przejdź do kota i zacznij krążenia biodrami. Najpierw obszerne koła w jedną stronę. Gdy jesteś z przodu, to wychyl barki przed nadgarstki, tak aby jeszcze przygotować nadgarstki do ćwiczeń. Przygotować nadgarstki do dnia. Zmień kierunek ruchu. Jeżeli bardzo nie lubisz tego twardego uczucia pod kolanami, to możesz podłożyć sobie koc. Ale też zachęcam do tego, że jeżeli nie jest to bolesne, to aby przetrwać trochę, bo z czasem ciało się przyzwyczaja. I teraz wychyl się do tyłu i wychyl się do przodu. Do tyłu i do przodu. I raz jeszcze do tyłu. I raz jeszcze do przodu. Tym razem połóż się na macie, połóż przedramiona na macie, pięty skieruj do środka, pośladki są aktywne. Z wdechem spójrz się do góry, lekko pchnij matę do tyłu, a mostek do przodu. Z wydechem zbliż brodę do mostka, zaokrąglij plecy, unieś okrągłe plecy do góry, unieś biodra, brzuch i klatkę nad matę. Brzuch jest aktywny, żebra zamknij z wydechem. Wdech, odłóż brzuch, rozciągnij przód ciała, unieś brodę. Wydech, broda do mostka, zamknij żebra, unieś biodra. Raz jeszcze wdech. Wydech. Zatrzymaj się tutaj. Doklej brzuch do kręgosłupa. Zamknij żebra. Jeszcze dwa oddechy. Napnij pośladki. Zaokrąglij plecy bardziej.
I wdech, odłóż brzuch, przenieś dłonie do żeber i przejdź do psa z głową w dole. Rozmaszeruj psa, ponieważ jest to pierwszy taki ruch tego dnia, to najpierw pomaszeruj, uginając raz prawą, raz lewą nogę w kolanie. Następnie ugnij obie nogi, unieś pięty i skieruj biodra i pięty w prawo, a następnie biodra i pięty w lewo. I w prawo, i w lewo. Jeszcze raz w prawo i jeszcze jeden raz w lewo. Stąd ugnij nogi bardziej, odepchnij się dłońmi od maty i przesuń ogon do sufitu. Stań wysoko na palcach i unieś ogon wysoko. Wydech, opuść pięty i przejdź na początek maty. Krąg po kręgu. Podnieś się do góry. I jak to przystało na początek dnia, zacznijmy od powitania słońca. Surya Namaskar A. Z wydechem połącz dłonie na mostku. Z wdechem przenieś przodem ręce do góry. Spójrz się między kciuki. Wydech, skłon do nóg, Padahastasana, obejmij dłońmi kostki od tyłu. Wdech, przenieś prawe kolano daleko do tyłu. Odłóż je na matę, odłóż wierzch prawej stopy na matę. Dłonie są na wysokich palcach. Napręż prawy pośladek. Doklej wierzch, grzbiet stopy i doklej goleń. Spójrz się między brwi. Z kolejnym wdechem przejdź do deski, dołącz lewą nogę do prawej i tym razem sklej pięty. Zamknij żebra, zrotuj uda do wewnątrz. Dłonie są pod barkami. Żebra zamknij z wydechem. Wdech, odłóż kolana i wierzchy stóp, a z wydechem klatka piersiowa i broda na matę. Biodra zostają w górze. Wdech, miękko odłóż brzuch. Unieś ramiona, łokcie blisko żeber, wzrok między brwiami, kobra, Bhujangasana. Wydech, pies z głową w dole. Pięty na zewnątrz, zrotuj uda do środka i odepchnij się dłońmi od maty. Przenieś prawą stopę między dłonie, odłóż lewe kolano. Z wdechem rozciągnij przód ciała, spójrz się między brwi. Stopa doklejona do maty, goleń doklejona, pośladek aktywny. I wydech, skłon do nóg, Padahastasana. Obejmij dłońmi kostki, przyklej się do nóg. Kolejny wdech, możesz przez ugięte nogi przenieść przodem ręce do góry. Wydech, dłonie na mostek, Pranamasana. Wdech, ręce góra. Wydech, skłon do nóg.
Wdech, prawe kolano daleko do tyłu. Rozciągnij prawe biodro, prawy pośladek aktywny. Tym razem zapleć kciuki i unieś ręce do góry. Doklej prawy pośladek do maty, <laughs> napręż prawy pośladek, a doklej stopę i goleń. Mocna podstawa ciała, otwarcie u góry, wzrok na kciuki. Wydech, skłon. Wdech, deska. Z wydechem zamknij żebra. Z wdechem odłóż kolana, wierzchy stóp. Wydech, klatka i broda na matę. Wdech, kobra. Wydech, pies z głową w dole. Z wdechem unieś prawą nogę do sufitu. Napręż prawy pośladek i pociągnij nogą wysoko, wysoko, wysoko. I kolejny oddech. To deska, tym razem na trzech nogach. Przechodzisz do deski i prawa noga zostaje w górze. Brzuch jest aktywny. Odłóż wierzchy stóp na matę. I jeszcze bardziej odepchnij się dłońmi od maty, lekko zaokrąglij plecy. Powoli odłóż nogi, odłóż brzuch, odłóż żebra. Znajdź się w kobrze, wdech. Wydech, pies z głową w dole. Tym razem prawa stopa między dłonie, lewe kolano daleko do tyłu. Wdech, Ashwasanchalanasana, pozycja jeźdźca, rozciągnij przód ciała. Napręż lewy pośladek. Z wydechem Padahastasana, dołącz lewą stopę do prawej, skłon do nóg. Wdech, ręce góra. I wydech, dłonie na mostek. Wdech, ręce góra. Wydech, skłon do nóg. Wdech, prawe kolano daleko w tył. Zapleć kciuki i z wdechem rozciągnij przód ciała. Wydech, dłonie na matę. Wdech, deska. Sklej pięty, zrotuj uda do wewnątrz. Wdech, kolana na matę, wydech, klatka i broda. Wdech, kobra. Wydech, pies z głową w dole. Lewa noga do góry z wdechem. Spójrz się na lewą stopę pod pachą. Unieś nogę wyżej. Jeszcze wyżej. I wydech, deska na trzech nogach. Zamknij żebra z wydechem. Odłóż grzbiety stóp na matę i zaokrąglij plecy. Mocno odepchnij się dłońmi od maty. Z wdechem odłóż biodra. Brzuch przejdź do kobry. I wydech. Pies z głową w dole.
Prawa stopa między dłonie, wdech. Rozciągnij przód ciała. Wydech, skłon do nóg. Wdech, góra. I wydech, dłonie na mostek. Spleć dłonie, spleć kciuki za sobą i stań ze stopami na szerokość bioder. Z wdechem spójrz się przed siebie, rozciągnij klatkę piersiową. Z wydechem przez ugięte nogi przejdź do skłonu. Ręce do góry, głowa w dół. Kciuk napiera na kciuk. Lekko ugnij nogi w kolanach i pochyl się bardziej w stronę nóg. Weź jeszcze jeden wdech. Z wydechem dłonie na matę i przejdź do nawasany. Unieś nogi. Możesz chwycić dłońmi pod udami, wzrok na stopy, a możesz puścić. Brzuch jest cały czas aktywny, brzuch przyciągasz do ud, uda do brzucha. Z wdechem wychyl się do tyłu, odkładając lędźwie, rozprostuj nogi w kolanach. Z wydechem przyciągnij. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech. Zatrzymaj się tutaj, możesz tu pozostać, a możesz przenieść ręce do uszu. Jeszcze dwa oddechy. Uda sklejone, zrotowane do wewnątrz. I usiądź, chwyć dłońmi za łokcie, zaokrąglij plecy i zbliż czoło do kolan. Okrągłe plecy. Mocno rozciągnij grzbiet. Jeszcze jeden wdech i długi wydech. Połóż się na plecach. Możesz najpierw zobaczyć, jak będzie wyglądała pozycja, tak aby nie kręcić głową w trakcie tej pozycji. Pozycja mostu. Spleciesz dłonie pod biodrami i wejdziesz na szczyty barków. Następnie uniesiesz biodra wysoko, tak żeby serce zbliżyło się do brody. I wykonaj tą pozycję. Łopatki są blisko kręgosłupa, barki zrotowane na zewnątrz, uda, tak jakbyście mieli pomiędzy udami magnes i uda się do niego zbliżają. Pracujesz wnętrzami ud. Przód ciała jest rozciągnięty. Napnij pośladki, odepchnij się stopami od maty, odepchnij się od nasady palców stóp.
Daj sobie dwa oddechy w tej pozycji. Kark tu jest długi. Znajdź jeden punkt na suficie, na który się patrzysz i nie kręć głową. Jeszcze napnij pośladki, unieś biodra, wdech. Z wydechem powoli, krąg po kręgu. Połóż plecy na macie. Przenieś dłonie pod potylicę, puść oba kolana w prawo i głowę w lewo. Głęboki oddech do brzucha. I z wydechem kolana w lewo, głowa w prawo. I wróć na środek. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej i lekko pokołysz się na boki. Niech ten ruch będzie bardzo wolny. Poczuj oddech w brzuchu, w żebrach, w klatce piersiowej. A następnie odłóż stopy na matę i przez prawy bok podnieś się do siadu. Połącz dłonie na mostku i pochyl głowę przed sercem. Pomyśl o jednej rzeczy, za którą jesteś dzisiaj wdzięczna, wdzięczny sobie oraz otaczającemu Ciebie światu. Skup swoją uwagę na tej myśli, na tym uczuciu wdzięczności. A następnie podziękuj sobie za tą praktykę. Rozpleć dłonie, otwórz oczy i unieś wzrok. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten dzień będzie pełny oddechu, przyjemny i lekki. A ja zapraszam Ciebie do kolejnych sesji. Będzie mi bardzo miło, jak polubisz to wideo albo jak zasubskrybujesz mój kanał. Zapraszam też na liczne wyjazdy felou Body Flow, których będzie parę w tym sezonie i zapowiadają się naprawdę świetnie. Będzie wyjazd z oczyszczaniem, detoksem i ziołami już w czerwcu. Później tą formułę prawdopodobnie powtórzymy we wrześniu. Dalej mamy w lipcu konie i joga, także myślę, że to będzie wyjątkowe, to będą wyjątkowe wakacje, bo to będzie dłuższy wyjazd na 7 dni. I później w sierpniu Wasze ulubione wipsowo i pięciodniowy wyjazd o temacie wolności, uwolnienia i wypuszczenia oporu z ciała. Także zapraszam Was serdecznie i życzę miłego dnia. Namaste.